I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot.
Ślepy replay.
Agnieszka, poczekaj.
Aha.
A, nie ma palenia.
Wyobraźcie sobie film, który toczy się normalnym swoim torem. Osoba pierwsza i osoba druga prowadzą scenkę zero. Będzie to jakaś prosta scenka, ale potem zagramy tą scenkę jeszcze raz bez jednej osoby. Wchodzi aktor numer 2, który wcześniej nie widział tej scenki. I aktor pierwszy musi naprowadzić w tym przypadku Agnieszkę swoją grą mniej więcej na to, co było zagrane wcześniej. Ale nie na tym koniec. Po tej scence pierwotny aktor odpada i wchodzi nowy dubler, który też nie ma pojęcia, co się wydarzyło. I razem muszą odtworzyć jeszcze raz to samo. Przynajmniej mniej więcej. Czy to jest jasne?
Tak!
Super. Dobrze, w takim wypadku poprosimy do komory dźwiękoszczelnej. Półszczelnej. Dobrze, poprosimy o słowo sugestii, od jakiej rozpocznie się scenka pierwsza.
Pretekst.
Pretekst. Coś, czy coś jeszcze? Coś jeszcze. Może tam... Jak? Urodziny. A coś niezwiązanego ewentualnie z tym, co się tutaj dzieje.
Jednorożec.
Marionetka, jednorożec. Może tam ktoś...
Gwiezdne wojny.
Kot.
Kaktus.
Kaktus. Ktoś może z tylnego rzędu, ktoś by coś chciał.
Pacynka.
Pacynka.
Ebola.
Dobra, coś niepolitycznego. Jak? Właśnie są tam, więc myślę, że to może im przynieść niedobre pomysły.
Introspekcja.
Jak introspekcja, kaktus wcześniej słyszałem, kaktus byłby całkiem spoko. Dobrze. W takim wypadku słowo inspiracja, kaktus. 3, 2, 1!
Ha, nie ruszyłaś się.
Masz mnie. Wiesz, co fajnego zrobić? Podlej mnie.
Teraz najpierw strzelasz igłami, a teraz podlej mnie, podlej mnie.
To chodź, będę je wysysać. Z powrotem. A teraz mnie podlej.
Teraz się mogę podlać. Lać od góry czy od dołu? Po bokach?
Zrób to jakoś tak nieprzewidywalnie.
Było dobrze?
Super było.
Jeszcze raz?
No! Wow!
Dobra, a teraz ja chcę sok z kaktusa. Także teraz wskakujesz do blendera i pijesz.
Nie wiedziałam, że jest tak ciężki.
Ona ci miała wszystko. Wszystko. Zawołamy Agnieszkę. 3, 2, 1! Agnieszka! 3, 2, 1!
Znamy się? Cześć. Też mam to robić? Nie? Co się stało?
Ja się nie...
Nie ruszasz się? Masz paraliż? Pomóc ci coś?
Boli mnie, boli, boli, masz to w sobie!
Jesteś krabem? Jesteś... Ała, ała, ała! Co mi zrobiłaś? Weź. Ty pająku! Ty krabie! Ty jeżu! Ty dziwny jeżu! Ty kaktusie! Ała, też! Ale czemu kolce mam? Ała, ała, mam kolce!
Podlej mnie!
Podlać cię?
Podlej mnie!
Okej, to wezmę konewkę.
Nie masz pretensji?
Dlaczego mam cię podlewać?
Pomogę ci, ja to wyssę.
A wyssesz?
Tak, wyssę. No chodź, wyssę, wyssę.
A nie powinnam być zdziwiona, że to był biegający kaktus? Si. Co?
I teraz mi podlej.
A teraz ci podleję? No, zasłużyłaś. Gdzie mam konewkę? Nie pamiętasz może? A, tutaj, tak? Dużo wody? Jak sobie życzysz?
Zaskoczenia!
Zaskoczenia!
Moja reakcja.
Cieszysz się?
Tak, więc co?
Więc Nie wiem, zrobisz mi kolację.
To było tak fajnie, że chciałabym...
Jeszcze!
Tak!
Co bierzesz? Okej, to nie wiem, przyskrzyć ci kolce czy coś? Odstawię konewkę może. Smutno ci.
Wiem, co chcesz mi teraz zrobić.
Przesadzę cię.
Nie.
Chcę cię wyrzucić.
Już się zagotowała.
Chcę cię zjeść. Lubię jeść kaktusy.
Poprośmy teraz o drugą Agnieszkę. 3, 2, 1. Agnieszka!
Gwoli uściślenia, ja teraz Agnieszce muszę naprowadzić ją na to, co robiła Agata. Banalne.
3, 2, 1!
Słuchaj.
Tak statecznie. Nie pobiegasz sobie trochę? Nie, nie. Co się kręcisz z prawej na lewą?
Bo ja mam problemy.
Czekaj, nie, nie, tylko tu. Ała, ała, ała!
Ojejku!
Stój tam!
Ojejku!
Czemu mi to zrobiłaś? Łeś.
Bo zasłużyłaś, łeś!
Kuje mnie teraz!
Jak to kaktus? Człowiek wpadnie na kaktusa, to kuje.
Może trochę pokory, co?
Pokory?
No.
Przepraszam.
Nie więcej tej pokory.
Bardzo przepraszam.
Zachowaniu.
Niechcący. Przepraszam, przepraszam, to niechcący.
O. No i co z tym zrobisz teraz?
Wyciągnąć?
Jakąś tam częścią ciała.
Zębami? Ustami? Z tej odległości?
Ja cię przejdę, tylko powiedz, co mi zrobisz.
Wyciągnę ci te igły ustami. Kolce.
Czynności jej na ciebie.
Wyssam.
A, bo tobie czegoś podobno brakuje.
Nie mam ust.
W życiu, tej twojej biednej tenisuszce. Bo ty sobie Zasłużyłaś na coś. Łeś.
Nagród mi brakuje w życiu. No po prostu chciałabym wstać. W nagrodę najlepiej.
Coś tam, no nie wiem, fotosynteza, nie ten, nie bardzo.
Światła mi brakuje.
I?
Wody.
Okej, to w nagrodę cię podleję. Jak lubisz?
Szybko.
I?
Mokro.
Ale tak, chcesz wiedzieć, jak ja to zrobię, czy wolisz tak, żebyś nie wiedziała?
Zamknę oczy.
Jak lubisz, no?
Z melodyjką. No dawaj długą melodyjkę.
Lubisz się dziwić?
Nienawidzę być zaskoczona. Uwielbiam być zaskoczona.
Nie cieszysz się?
Ale ekstra być oblana wodą z zaskoczenia.
Coś tam wystąpiłaś. A nie, jeszcze nie. A, jeszcze nie.
Już koniec.
Tak. Czemu jesteś smutna?
Bo już nie podlewasz.
Nie boisz się? Czego się boisz?
Boję się, że już nigdy mnie nie podlejesz.
Strzelaj!
Słucham?
Strzelaj! W sensie... Nie. Dalej, nietrafione.
Boję się, że już nigdy nie będę mogła wyssać igły z twojego ciała.
Bo ten garnek jest przeznaczony specjalnie dla...
Bo jest mnie.
Tak! Co ci zrobię?
Nakryjesz mnie tym garnkiem.
Albo...
Przesadzisz mnie do garnka.
Czyli?
Wiosna?
Głodna jestem.
Ugotujesz mnie w garnku?
Tak!
I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot.